Siemanko, mam nadzieję, że emocje po dzisiejszej maturze już troszkę opadły. W filmie dotyczącym moich przewidywań na maturę z matematyki było sporo wątpliwości co do tego, czy zadania we wskazanych przeze mnie arkuszach będą podobne na maturze. Poczułem się więc wywołany do tablicy i przygotowałem szybką analizę zadań dla osób zdających maturę w nowej formule 2023, które to też zadania powieliły się lub były bardzo podobne. No to jedziemy. Zadanko pierwsze z dzisiejszej matury w formule 2023 praktycznie powieliło się z zadaniem z września zeszłego roku. Mamy tutaj nierówność z wartością bezwzględną. Jedziemy dalej. Zadanko trzecie. Fajne zadanko za 2 punkty typu wykaż, że kwestia podzielności tam była przez 8. We wrześniu była kwestia podzielności przez 5, no i tam jeszcze plus reszta równa 3. Bardzo podobne zadanko. Kolejne, zadanie czwarte, dodawanie logarytmów o tych samych podstawach. Praktycznie to samo było we wrześniu. Kolejne zadanko, zadanko piąte. Trzeba było obliczyć wartość takiego wyrażenia z wykorzystaniem wzorów skróconego mnożenia. Te dwa wzory skróconego mnożenia znajdowały się w pewniaczkach maturalnych. Kolejne, zadanko szóste. Trzeba było obliczyć zbiór wszystkich rozwiązań tej oto nierówności i bardzo podobne zadanko było w moim pewniaku maturalnym. Kolejne, zadanie siódme. Rozwiązanie równania. Tutaj mamy przyrównanie nawiasów do zera. To samo zawiera się w zadaniu siódmym z września zeszłego roku. No tam akurat w tamtym zadaniu trzeba było troszkę więcej porobić, ale generalnie doszliście do momentu, w którym natrafiliście właśnie na zadanko siódme. To samo zadanie też można zawrzeć w zadaniu ósmym. Tak? Tutaj mamy równanie wymierne, kwestia ustalenia dziedziny i przyrównanie licznika do zera. Następnie pyszne, można wręcz powiedzieć, zadanko za 3 punkty, czyli równanie wielomianowe. To jest jedna z tych nowości w tegorocznej maturze, w nowej formule. Zadanko dziesiąte. Mamy tutaj interpretację geometryczną układu równań. Bardzo podobne, proste były w moim pewniaku maturalnym. Zadanie 11. Tutaj takie troszkę trudniejsze zadanie tekstowe, które trzeba było przerobić na układ równań. Podobne było we wrześniu, tylko że za 1 punkt. Dobra. Zadanko 12. Tutaj trzeba było ogarnąć największą wartość funkcji w przedziale, natomiast we wrześniu zeszłego roku trzeba było ogarnąć najmniejszą wartość funkcji w przedziale, więc pozwoliłem sobie założyć, że to było zadanie na zbliżonym poziomie. Następnie zadanko 13 na tegorocznej maturze. Mamy funkcję liniową i trzeba było stwierdzić, jakie wartości mają współczynniki a i b. Podobna funkcja była w moim pewniaczku maturalnym. Zadanie 15. Co tutaj mamy? Mamy wzór ciągu i musieliśmy policzyć czwarty wyraz tego ciągu. Natomiast we wrześniu zeszłego roku był wzór ciągu i trzeba było policzyć 50. wyraz ciągu na podobnych zasadach. Zadanko 16. Mamy ciąg geometryczny trzywyrazowy i trzeba było policzyć, no tutaj akurat liczbę a, powiedzmy, że trzeba było policzyć wartość jednego z tych trzech wyrazów i podobnie wyglądała sytuacja w pewniaczku maturalnym.
Zadanie 21. Okrąg, kąty wpisane środkowe, prawie że kopiuj wklej. Zadanko. Następne, zadanie 23. Co tutaj mamy? Mamy dwie proste prostopadłe, czyli warunek, kiedy dwie proste są prostopadłe. Podobne było we wrześniu zeszłego roku. Zadanie 24. Tutaj trzeba było policzyć, trzeba było ogarnąć prostą równoległą do danej prostej i przechodzącą jeszcze przez jeden punkt. Tutaj pozwoliłem sobie stworzyć takiego kombosa, czyli najpierw z pewniaczka maturalnego warunek, kiedy dwie proste są równoległe, no i później dodatkowo zadanie z września zeszłego roku, równanie prostej przechodzącej przez dany punkt. Co jeszcze? Zadanko 28, czyli zadanie związane z czym to było? Aha, kwestia kombinacji, tak? Ile jest liczb spełniających konkretne warunki. Podobne było we wrześniu. Co mamy jeszcze? O, fajne zadanko za 2 punkty, czyli statystyka, wykres słupkowy, no i do ogarnięcia mediana i średnia, tak samo jak to miało miejsce we wrześniu. Co jeszcze? Zadanie 30. Trzeba było policzyć prawdopodobieństwo przy losowaniu tutaj liczb i kwestia podzielności tego iloczynu przez 15. Natomiast w moim pewniaczku maturalnym był też iloczyn. Aha, kiedy iloczyn wynosi 24, też kwestia policzenia prawdopodobieństwa tego zdarzenia. I to chyba wszystko, no wszystko. Także słuchajcie, korzystając z arkusza wrześniowego zeszłego roku i ogarniając go, można było spokojnie zdobyć okolice 20 punktów. Natomiast dodatkowo jeszcze wspomagając się tymi pewniakami maturalnymi macie 6 punktów, co daje łącznie 26 punktów na 46 możliwych, co daje łącznie 57%. No to chyba dużo, co? Także mam nadzieję, że skorzystaliście z moich rad i ogarnęliście arkusz z września zeszłego roku, dodatkowo wspomagając się pewniaczkami, które wam polecałem. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszła matura i jak ją oceniacie, bo słyszałem bardzo dużo opinii, że należała do prostych. Porównanie moich przewidywań z maturą w starej formule 2015 już niebawem. Trzymajcie się!